Tak, jest ze mną zawodnik Startu Lublin Bartłomiej Pelczar. E, Bartek, wszedłeś do składu w miejsce kontuzjowanego Manu Lecomte. E, jeśli czułeś jakąkolwiek dodatkową presję z tym związaną, to zupełnie nie było tego po tobie widać. E, przedwczoraj nie wykonałeś chyba żadnego rzutu, a dzisiaj popisałeś się wieloma ważnymi akcjami i zdobyłeś wiele ważnych punktów. E, jak to się stało?
Myślę, że to jest mentalność. No niestety, tak jak pan powiedział, przedwczoraj nie poszło po mojej myśli, zagrałem tylko pięć minut, ale trener do mnie podszedł, powiedział, że to będzie może i długa seria, będzie każdego potrzebował, tak? Manu wypadł e, dzisiaj przed samym meczem, podjęliśmy taką decyzję, żeby jednak nie ryzykować. Wiedziałem, że będę musiał coś wziąć na siebie, nie wszedłem może dobrze w mecz, bo akurat zrobiłem stratę, ale e, mam nadzieję, że dobrze sobie to poukładałem, potem oddawałem po prostu takie rzuty, które trenuję. No niektóre były, no wiadomo, z daleka, ale, ale ja, ja takie rzuty trenuję na treningach codziennie. E, Cieszę się, że w takim momencie jak playoff to wpadło, tak? E, Że teraz akurat trafiłem z tą formą, mam nadzieję, że, że zakończymy to w Słupsku. Na razie jest dwa zero. Dzisiaj się będziemy cieszyć, ale od jutra już musimy myśleć o tym trzecim meczu.
W pierwszej kwarcie rywale sprawili wam sporo problemów swoimi szybkimi akcjami. Obawialiście się, że w jakimś momencie ten wynik może się oddalić i wygrana również?
Myślę, że nie. Zaczęli tak samo jak pierwszy mecz, tak? Zaczęli dobrze w ataku, zaczęli szybkim, e, szybkim atakiem. Wiedzieliśmy, że to jest klucz, żeby ich powstrzymać. W pierwszych dziesięciu minutach rzucili nam bodajże trzydzieści trzy punkty. Nie byliśmy w stanie tego zatrzymać, potem to poprawiliśmy i straciliśmy tylko dwanaście w drugiej kwarcie. Myślę, że to jest klucz, jeśli chodzi o tą serię, żeby zatrzymać ich szybki atak, ponieważ Jackson i Stein to są bardzo niebezpieczni gracze i mam nadzieję, że, że, że uda nam się to zrobić w trzecim meczu.
No właśnie, uprzedziłeś moje trzecie pytanie, bo e, wyłączyliście z gry Alexa Steina, ale rywale pokazali, że mają kilku liderów. Loren Jackson zdobył dzisiaj trzydzieści trzy punkty. E, jaki jest wasz plan na, na kolejne mecze? Albo mecz lub mecze?
Myślę, że trener o tym powie pewnie dopiero jutro, jak będziemy mieli trening. E, udało nam się Steina wyłączyć, Lorencie trzydzieści trzy punkty, trafiał niesamowite rzuty, ale, ale to też jest może gdzieś wkalkulowane, żeby jednak Loren ten rzucił tyle punktów, ale nie uruchomił aż tak innych zawodników.
Dziękuję bardzo, gratuluję wygranego meczu i panowie, wracamy do was.